Także nie musiałem oszczędzać. No po pewnym czasie, po jakiejś godzinie, to było w godzinach porannych robione, po jakiejś półtorej godzinie huknął, poleciał dym i usłyszałem ten głośny wybuch wysadzonego pierwszego mostu. Prawda, po jakiejś pół godzince tam wycofaniu się tego kolegi Ceceniowskiego i pierwszego plutonu wysadzony został drugi most. No, po pewnym czasie saperzy doszli do mnie i już pierwszy i drugi pluton ze swoimi resztkami tam taboru przejechali przez mój most, tak go nazwijmy, w stronę Włodawy, a ja zostałem sam i w określonym czasie dostałem dokładną godzinę od dowódcy, o której mam wysadzić most. Także ja spokojnie wyprawiłem swoich saperów już też w kierunku Włodawy, odeszli ode mnie dalej, a ja zostałem sam przy tym moście z kawałkiem lądu prochowego. To znowu ląd prochowy to był palący się 1 centymetr na jedną sekundę. To był bardzo prosty taki rachunek. No więc te 30, tam może trochę więcej lądu prochowego dołączyłem do lądu wybuchowego i czekałem na swoją godzinę, kiedy wysadzić. Po tej godzinie pudełeczko zapalek, to się tak ładnie po sapersku przygląda, wygląda, ląd się przycina skośnie tutaj do lepka zapałki przycina się, przyciska się palcami ten ląd, a tą tarką tak zwaną, ten pudełko się pociąga, no i zapaleczka błyśnie, zapali się i ląd już zaczyna się palić. I palenie się lądu widać po dymieniu, on dymi tak, prawda, paląc się, bo wewnętrznie się pali, ale dymi się. No więc ja szybciutko w nogi, ale znowuż ta chwila niepewności, a czy nie zgasł ląd, czy prawda, czy wszystko to idzie. Zatrzymałem się tam te kilka, no już kilkadziesiąt metrów odbiegłem, wykręciłem się, żeby zobaczyć.
No widzę, że to ląd i dymi i trochę iskrzy i dopiero wtedy taka ta nagła myśl, że trochę za blisko jestem mostu. No ale nie, zanim zdążyłem dalej odbiec, most huknął, a przy tej sporej dawce trotylu to prawie most został rozdmuchany tak, a ja zostałem tak zdmuchnięty z tego mostu, że wylądowałem w gęstych krzakach, pocięty jak żyletką tymi jakimiś krzakami tutaj po twarzy, ledwo wylazłem z tych krzaków, no ale wielce uszczęśliwiony, że zadanie takie wykonałem. Dopiero później się okazało, że to był ostatni most wysadzany przez zorganizowaną jednostkę, przez jednostkę wojskową. Ostatni w 1939 roku most. No czysty przypadek, że to akurat ja tam byłem. <clears throat> Przeprawiliśmy się do Włodawy. Nie obyło się tam bez nalotów. Znowuż Niemcy, ale Niemcy już dosyć delikatnie, jak gdyby, no może, że byli gdzie indziej zaangażowani, ale nie o to chodziło. Chodziło raczej o to, o pomyłki, bo byli za blisko z Niemcami. Z Niemcami w porozumieniu.
Rosjanie.
Tak, rosyjsko-niemieckim. Bali się tych nieporozumienia, to się zdarzało często, że swoich bombardowali albo jedni tych, drudzy tych. W każdym razie we Włodawie to tak jakby w tej wolnej, przez nikogo jeszcze nie zajętej Polsce, żeśmy się poczuli i nawet generał Kleeberg, który nie chciał nigdy przyjąć dowództwa naczelnego. On w zasadzie był już jedynym generałem dowodzącym, a jednak nie chciał. I dlatego nie było, to jest nieprawda, że na lewo i na prawo tam wieszał odznaczenia. To ja chyba ze sześciu spotkałem rozmaitych opowiadaczy, którzy opowiadali, jak to generał Kleeberg własne virtuti militari odpiął i przypiął temu oficerowi. Takim zastrzeżeni byli też tacy, prawda, pseudoodznaczeni.
Ale generał Kleeberg wtedy wprowadził administrację polską. Mianował starostę we Włodawie, sklepiki jakieś zaczęto otwierać. No to była kwestia tam jednego czy dwóch dni tylko. Zresztą tam dokładnie to już nie wiem, bo ja też już musiałem wędrować ze swoją kompanią dalej. No dalej to była ta historia, gdzie żeśmy już podchodzili w kierunku Kocka. Jeszcze nie dochodząc do Kocka, to pomagałem przy budowie mostu drewnianego, z kolei zniszczonego w czasie działań. Ale ponieważ to zniszczenie było dokonane paleniem tylko mostu, to do lustra wody te pale się opaliły. Także saperzy, inna jednostka wyrównała te palące się, zgaszone oczywiście, te opalone pale, wyrównano palami, przybito oczepy, także była szybka taka odbudowa, no bo dowództwo chciało jak najszybciej przeprawić przez tę rzeczkę Tyśmienicę artylerię. Nasza artyleria, żeby się posunęła w przód, bo tam już zagrażała coraz bardziej ta 13. Dywizja niemiecka. Akurat ja ze swoim plutonem po tych tam robotach rozmaitych ziemnych byłem wolny i dołączyłem do tych jednostek czekających na naprawę, no ale mnie wyłuskał tam, zresztą musiałem się zameldować, zameldowałem się pułkownikowi, nie, majorowi jeszcze wtedy chyba, Schubertowi, że mój pluton jest już do dyspozycji. Dobrze, bierzcie się za dylinę i dylinę donosić i układać na moście. To tam, żeby no, troszkę wyjaśnić po sapersku, dylina to są te belki czy te deski, które się w poprzek mostu układa na legarach, który i się tworzy tą jezdnię na tym. No tam były takie laski i tak niewielkie lasy, także tam już inna jednostka zaczęła wycinać. Cięło się to na odpowiednio długie, no to około 3 metrów takie kołki, no kołki, drągi takie. No i dwóch saperów to donosił, układane były na tej dylinie. No, wtedy pułkownik Schubert do mnie: o, jest dla was robota, przyspieszyć dylinę. Bierzcie, poruczniku, swój.